Hejka! Witam się z Wami na moim kanale, a ja jestem Ania i rysuję, a od dzisiaj też mówię o książkach. Dobra, to oficjalne powitanie mamy ze sobą, więc zacznę Wam od razu od przybliżenia sytuacji, dlaczego siedzę tutaj z książką i mówię, że będę mówić o książkach. Już od dawna jakby staram się łączyć moje dwie pasje, czyli czytanie książek i rysowanie, i rysuję postaci z książek. To głównie możecie mnie kojarzyć właśnie z Instagrama i TikToka. A teraz stwierdziłam, że przeniosę się trochę na wyższy poziom i zacznę mówić o książkach. Nie chcę nazywać tego recenzowaniem, dlatego że wydaje mi się, że żeby recenzować książki, trzeba mieć coś, czego ja nie mam. Przynajmniej ja tak to określam, że ja tego nie mam, więc nie chcę o tym tak, wiecie, oficjalnie mówić. Stąd takie bardzo luźne określenie. Wydaje mi się, że sporo osób z book mediów w taki, a nie inny sposób siebie określa i o sobie mówi. Ja w tym momencie wędruję na górę ekranu, a naprzód wychodzę ja z przyszłości, rysująca właśnie Aurorę, czyli główną bohaterkę książki o tym samym tytule, o której sobie dzisiaj porozmawiamy. Aurora jako debiut mój tutaj na YouTubie nie jest przypadkiem, dlatego że przed premierą, czy w okolicach premiery, właśnie Agata, czyli autorka Aurory, Agata Gładysz, zaprosiła mnie na swój event promujący książkę i to też był bodziec, dla którego pojawiłam się na targach Vivelo, spotkałam niektórych z Was, co mnie bardzo cieszy. Pojawiłam się też na evencie, w którym <laughs> bardzo się stresowałam, ale też się bardzo cieszę, że przełamałam swoje strachy, swoje wewnętrzne lęki i wyszłam zza biurka i postanowiłam się gdzieś pokazać. Stąd stwierdziłam, że Aurora będzie również, już tak trzymajmy się tych debiutów, ok? Trzymajmy się debiutów. Aurora będzie mi również towarzyszyć tutaj na tym debiucie książkowo-YouTube'owym, ponieważ debiuty YouTube'owe mam już za sobą. Ja co jakiś czas będę sobie spoglądać moje notatki, żeby nie pominąć żadnego aspektu, bo nagrywam ten film jeszcze raz, żeby nie gadać do Was o maśle maślanym. Masło, tak, dobrze to powiedziałam, to jest spadek, dobrze. W opowiadaniu o książce Aurory dalej kolejny krok poczynię w stronę mojego serduszka, ponieważ w pierwszej scenie, w pierwszym fragmencie książki Aurora stoi przed tablicą odlotów na lotnisku Heathrow i lotnisko Heathrow jest też dla mnie równie takim, wiecie, szukam tego słowa po polsku, zapadającym w pamięć miejscem. Chyba dobrze to przetłumaczyłam. Zapadające w pamięć miejsce, ponieważ mając 18 lat z hakiem, pierwszy raz leciałam sama samolotem z Krakowa do Chicago i właśnie skąd to Heathrow? Heathrow stąd, że miałam tam przesiadkę, która trwała 12 godzin i to jest moje wielkie i niezapomniane podróżnicze doświadczenie. Stąd jak tylko przeczytałam, wiecie, pierwsze linijki książki, to miałam takie oh my god, już ją kocham, no nie? Jeszcze nie wiem o czym, jeszcze wiecie, jeszcze nie doszłam do niczego, jeszcze jestem, wiecie, pierwsze tam zdania i jestem, myślę, o Jezu, super książka, uwielbiam ją. Także Odcinamy się od moich sercowych podbojów i przechodzimy do punktu numer 2, który zapisałam sobie na mojej magicznej liście, który kocham w tej książce. Nie wiem, dlaczego to zapisałam, ale chyba dlatego, że mam skłonność do gadania o wszystkim dookoła. Absolutnie, absolutnie kocham... Jezu, dlaczego czytam? <laughs> Absolutnie, absolutnie kocham Agatę za wszystkie opisy w tej książce. Za opisy pokojów, pomieszczeń, budynków, tego, co otacza główną bohaterkę, tego, co widzi główna bohaterka, tego, co przeżywa, to wiecie, jest całkiem normalne. Ale uwielbiam po prostu te opisy, te szczegółowe opisy, że dosłownie, wiecie, Aurora wysiada z samochodu, patrzy na budynek i on jest tak opisany przez Agatę, że wy autentycznie wysiadacie z Aurorą z tego samochodu, gapicie się w pustą ścianę przed sobą i wy widzicie ten budynek. Wy tam jesteście po prostu, dzięki właśnie tym opisom. No oczywiście ja kocham też opisy bohaterów, dlatego że mogę, wiecie, tworzyć sobie rysunki i jest to trochę dla mnie łatwiejsze i też mi się wydaje, że potem fajniej wychodzi, dlatego że oni są faktycznie tacy, jak wyobrażają to sobie bohaterowie. Jak wyobrażają sobie autorzy, bo nie muszę, wiecie, jakby nie wyciągam niczego z kontekstu, chociaż o wyglądzie Aurory i tworzeniu tego rysunku jeszcze za chwilę Wam pokrótce opowiem, ale to jest coś, co kochałam w tej książce i wiecie, jakby ta książka, jej akcja dzieje się w Weronie, dzieje się też przez chwilę w Wenecji, dzieje się nad jeziorem Garda i te opisy Agaty są tak wspaniałe, że wy siedzicie w łóżku, nie wiem, siedzicie na fotelu, gdzie tam czytacie książki i wy jesteście na wakacjach we Włoszech. Ja czytałam tą książkę 5 dni przed moim wyjazdem do Włoch i to było jedno po prostu z najlepszych w moim życiu doświadczeń, takich doświadczeń czytelniczych, że czytam historię, chodzę tam, po prostu wiecie, chodzę po tej książce, a potem wysiadam z samolotu, potem z samochodu i wiecie, przechadzam się po Weronie, przechadzam się po Wenecji, jestem nad jeziorem Garda, niestety nie miałam okazji udać się na ferratę, ale o, niesamowite doświadczenie. Ja pozwolę sobie przeczytać fragment z książki, który strasznie zapadł mi w pamięć właśnie podczas eksplorowania Werony, w ogóle pobytu we Włoszech, właśnie z tej książki. Spróbuj na to spojrzeć z innej perspektywy. George R. R. Martin, autor serii Gra o Tron, napisał w jednej ze swoich książek, że czytelnik może żyć życiem 1000 ludzi, zanim umrze, a człowiek, który nie czyta, ma tylko jedno życie. I to idealnie oddaje to, co kocham w książkach. Czytając, jak je nazwałeś, nierzeczywiste historie, mogę się przenieść do całkiem innego świata, poczuć się jak ich bohaterzy, przeżyć przygody, które w realnym świecie byłyby niemożliwe, co nie oznacza, że nie są warte doświadczenia. Myślę, że osoby, które nie czytają i nie doznały tego uczucia zatracenia, odcięcia, momentu, kiedy tekst przestaje być tylko literkami na papierze, nigdy tego do końca nie zrozumieją. I To jest wspaniałe w czytaniu książek, to jest wspaniałe w byciu bookwormem, że możemy się przenosić do tego, ale dzięki Aurorze poznałam zupełnie inny wymiar czytelnictwa, zupełnie inny wymiar bycia tym bookwormem, bo wyszłam o krok dalej. Czytając książkę, czytając Aurorę, miałam właśnie to takie, wiecie, doświadczenie eksplorowania tego bycia na jej miejscu, bycia nią, bycia w nierealnym, nierzeczywistym świecie, a później jakby prosto z tej książki zrobiłam krok i znalazłam się w Weronie, później w Wenecji, więc to było bardzo fajne, czytelnicze doświadczenie. Więc jeżeli wybieracie się na wakacje do Włoch, albo planujecie, albo w ogóle tak jak ja kochacie Włochy, czy tak jak Agata pewnie pisząc tą książkę, to absolutnie powinniście ją z tego względu poczytać, że naprawdę, naprawdę przeniesiecie się do tych Włoch, przeniesiecie się do tego wspaniałego włoskiego klimatu. Oh my god, aż się rozmarzyłam po prostu, a moja podróż już daleko za mną. Także naprawdę ta książka ma wspaniały wakacyjny vibe, wart przeczytania. Jeżeli chodzi o samą historię, ja kiedyś bardziej byłabym skłonna powiedzieć, że jest odrealniona, że to, co się wydarzyło w pierwszych stronach tej książki, chciałam powiedzieć w pierwszych minutach, w pierwszych stronach tej książki jest nierealne, że to jest niemożliwe, żeby tak się potoczyło życie, ale mam już ze sobą takie doświadczenie, że wszystko wydaje mi się realne i wydaje mi się, że wyjście z lotniska i wpadnięcie na osobę, która całkowicie odmieni nasze dalsze życie, jest jak najbardziej możliwe. Więc słuchajcie, jak najbardziej, jeżeli planujecie teraz wakacyjne wyjazdy, jeżeli może jeszcze nie pojechaliście na wakacje, to z całego serca polecam Wam zaopatrzyć się w Aurorę, nieważne czy jedziecie do Włoch, czy gdziekolwiek indziej, to jest naprawdę fajna, wakacyjna, przyjemna w odbiorze historia, która urozmaici Wam dnie, wieczory, co tylko chcecie. Mi urozmaicała akurat wieczory. Ale od razu mówię, to jest historia, którą czyta się bardzo szybko, bardzo przyjemnie, więc na pewno nie może być jedyny tytuł, który zabierzecie ze sobą na tygodniowe wakacje. Ja chyba przeczytałam Aurorę w 2 wieczory. Potem sobie jeszcze tam, wiecie, czytałam będąc we Włoszech, bo oczywiście ją <laughs> zabrałam ze sobą, to był dla mnie obowiązek, mimo że leciałam, wiecie, na city breaka tylko z plecakiem podręcznym i modliłam się, żeby pani z Ryanaira nie kazała mi tej książki schować do plecaka, do którego by się absolutnie nie zmieściła. Na szczęście dziękujemy Ryanair, że to się nie wydarzyło. Dzięki temu też mogłam stworzyć sporo fajnego kontentu. Zapraszam nas na Instagrama, bo tam on będzie się pojawiał. Wiem, o czym jeszcze chciałam powiedzieć. Teraz robię coś śmiesznego, ponieważ skończyłam już mówić i przypomniałam sobie o czymś, co jeszcze miałam powiedzieć, więc po prostu to wytnę i wkleję, więc teraz powinno być takie... Nie wiem, czy umiem to zrobić w programie montażowym. Jeżeli zdecydujecie zabrać się Aurorę na swój wyjazd wakacyjny i oczekujecie, że na wyjeździe wakacyjnym spotkacie miłość swojego życia.
To nie wiem, czy powinnam Wam rekomendować Aurorę, dlatego że Will postawił tak wysoką poprzeczkę dla potencjalnych wakacyjnych chłopaków, partnerów, zauroczeń, że nie wiem, czy ktokolwiek w realnym świecie sprosta tym wymaganiom. Ja na potrzeby filmu i na potrzeby swojego małżeństwa powiem, że mój mąż spełnia wszystkie moje oczekiwania i naprawdę czytając Aurorę miałam takie, wiecie, ochy i achy, że ja mam fajnie. I ja nie kłamię, wcale nie kłamię, dlatego że publikuję to w internecie. Ale to jest taki, wiecie, śmieszek. W każdym razie zapomniałam o tym właśnie wspomnieć, że bardzo podobało mi się to, w jaki sposób Aurora przedstawiła Willa i przedstawiła jego wszystkie zachowania, bo wydaje mi się, że to są takie, wiecie, właśnie zachowania, o których każda dziewczyna po cichu sobie marzy. I fajnie o tym marzyć. I naprawdę marzmy o tym, bo nawet jeżeli jest teraz źle albo kiedyś tam było, to te marzenia w końcu się spełnią. I też to jest napisane w ogóle na początku książki, w dedykacji, też sobie pozwolę przeczytać. Tym, którzy niezłomnie czekają na tą jedną osobę, z którą warto będzie przeżyć wszystkie swoje pierwsze razy. Nie traćmy wiary, w końcu tego kogoś znajdziemy. I tym sympatycznym akcentem nie skończę tego filmu, bo przeniosę się do tego, co nagrałam przed chwilą, żeby kontynuować. Więc znowu taki powinien być dźwięk, taki takiego przewijania. Przyszedł ten moment, w którym chyba powinnam ocenić Aurorę i przyszedł ten moment filmu, kiedy zorientowałam się, że przez większość nagrywania nie patrzę się tu, gdzie powinnam, tylko w podgląd, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Wracając, bo nie ukrywam, że trochę odbiegam od tej oceny, bo ja nie umiem oceniać książek, więc uznajmy, że Aurora dostaje ocenę naprawdę bardzo warta przeczytania na 10. Mam nadzieję, że taka opinia Was przekona i wystarczy Wam do przeczytania tej książki, bo ja nie umiem nic oceniać. W skali może do 5 jeszcze, w skali do 5 chyba dałabym jej 5, ale jest naprawdę niewiele książek, których dałabym mniej niż 4, więc nie wiem, czy moja ocena w skali jest jakkolwiek obiektywna. Na 10 to już w ogóle nie wiem, jak mam oceniać, więc mam nadzieję, że to Wam wystarczy. No dobra, słuchajcie. Teraz już na serio po ocenie, po całych ochach, achach, czas na zakończenie. Ja będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad, najlepiej w postaci komentarza, bo chciałabym wiedzieć, czy taka forma filmu Wam się podoba, czy ja dobrze gadam, czy fajnie się mnie słucha, czy fajnie się patrzy na to, co rysuję, bo to też jest dla mnie ważne, bo jednak to są takie dwa, wiecie, nierozłączne od siebie elementy. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę, bo to na pewno mi jakoś pomoże. Pamiętajcie, żeby zaobserwować mnie też na Instagramie HejAnku i na TikToku HejAnku. Na Instagramie więcej książek, na TikToku więcej rysowania, więc myślę, że ten balans gdzieś tam się zachowuje i jakoś to leci. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie, myślę rysunkowym, żeby zachować ten balans. Życzę Wam miłego wieczoru, miłego dnia, miłego czytania, odpoczywania. Cześć!